Najbardziej wstrząsająca tajemnica dzienniczka świętego Faustyny została wreszcie ujawniona i trzeba ją usłyszeć. To, co Jezus pozostawił zapisane w tym dzienniczku, jest Bożym orędziem, naglącym ostrzeżeniem, którego świat do dziś w pełni nie zrozumiał. Ta tajemnica, ukryta w słowach świętego siostry Faustyny, jest bardziej aktualna niż kiedykolwiek, zwłaszcza w czasach, w których żyjemy. To, co Jezus objawił przez nią, jest wezwaniem dla nas wszystkich, abyśmy zwrócili się do Niego ze szczerością i pokutą. Ostrzeżenie Jezusa jest jasne. Duchowa apokalipsa już się rozpoczęła, a rozwiązanie jest w naszych rękach, jeśli zdecydujemy się żyć tak, jak mówią Jego słowa. Świętej Faustyna otrzymała objawienia od Jezusa, które zamieniły się w cały dzienniczek. Według jej słów Jezus zwrócił się do niej z prośbą, aby wszystko zostało napisane i objawione światu, aby każdy miał dostęp do tych proroctw. Niewielu wie, że choć dzienniczek jest znany na całym świecie, to jego wiersze skrywają słowa, które niewielu było w stanie rozszyfrować. Dowiedzmy się razem? Mam nadzieję, że od tej pory słowa świętego Faustyny będą docierać nie tylko do waszych uszu, ale i do serca.
Jezus objawił mi wiele rzeczy, ale jedna z nich była szczególnie trudna do zrozumienia i zaakceptowania. Widziałem, że duchowa apokalipsa nie nadejdzie, jak wielu sobie wyobraża, z wielkimi katastrofami czy widocznymi zniszczeniami, ale będzie czymś o wiele bardziej subtelnym, cichym i niszczycielskim. Największym niebezpieczeństwem, jakie widziałem, nie jest koniec świata fizycznego, ale koniec prawdziwej wiary w sercach ludzi. To, co mi pokazano, to stopniowe, niemal niedostrzegalne oddzielanie się dusz od Boga. Wielu ludzi kontynuowałoby swoje życie religijne, chodząc na msze święta i modląc się, ale ich serca byłyby daleko od Boga, nie zdając sobie z tego sprawy. A najbardziej przerażające jest to, że to oddalenie byłoby tak ciche, że dusze nawet by się nie zorientowały, że się gubią. To była wielka tajemnica, o którą Jezus poprosił mnie, abym ją wyjawił. Nie będzie to widoczny upadek wiary, ale cicha i stopniowa utrata prawdziwej więzi z Bogiem. Widziałem, jak wiara wielu ludzi była stopniowo gaszona, a oni nie zdawali sobie z tego sprawy. Modlitwa stałaby się zwykłym zwyczajem, pustą rutyną. Nadal praktykowaliby rytuały, ale bez zapału, bez głębi, która pochodzi z serca naprawdę w Bogu. To, moje dzieci, będzie największym wyzwaniem czasów ostatecznych. Utrata prawdziwej wiary, która jest fundamentem naszej relacji z Bogiem. Widziałam, że dusze będą pochłonięte przez rozproszenia świata, przez konsumpcjonizm, przez próżność, przez obojętność. Wielu ludzi, nawet w kościele, nadal żyło tak, jakby żyli w pokoju, ale ich dusze były pochłaniane przez grzech i brak pokuty.
Jezus powiedział mi, że największą duchową tragedią będzie to, że zagubione dusze w Kościele, nie wiedząc, że tracą wiarę, nie szukając Bożego miłosierdzia, ponieważ myślą, że wszystko jest w porządku. Ta duchowa ślepota jest największym niebezpieczeństwem, przed jakim stoimy. I wtedy Jezus pokazał mi drogę zbawienia, jedyną drogę, która może nas ochronić przed tą duchową ślepotą. Prawdziwa modlitwa, szczera skrucha i całkowite zaufanie w moje miłosierdzie, powiedział mi, będą jedyną obroną przed ciemnością, która nadejdzie. Poprosił mnie, abym podzielił się z wami wszystkimi tym, że bez względu na to, jak daleko od Niego znajduje się świat, jeśli zwrócicie się do Niego ze szczerym sercem, On będzie tam, gotowy do przyjęcia i przebaczenia. Tajemnicą, prawdziwą tajemnicą, którą niebo mi objawiło, jest to, że naszym największym lękiem powinno być osłabienie wiary w nas, ponieważ jeśli twoja wiara się skończy, piekło zyska jeszcze większą siłę na tym świecie. Widziałam wyraźnie, że dla tych, którzy szukają Bożego miłosierdzia ze szczerym sercem, On nigdy ich nie opuści. Nieustanna modlitwa, a zwłaszcza różaniec, jest kluczem, który nas utrzyma niezłomnym, ochroni przed duchową apokalipsą. Jezus poprosił mnie, abym objawił, że podczas gdy wielu zostanie porwanych przez rozproszenia świata, ci, którzy pozostaną w szczerej modlitwie, w ciągłym poszukiwaniu Jego miłosierdzia, zostaną zbawieni. Nigdy nie omieszkał ofiarować nam swojej łaski. Miłosierdzie Boże jest zawsze dostępne i dzięki niemu możemy oprzeć się duchowym trudnościom i pokusom, które pojawiają się w każdej chwili. Teraz możesz się zastanawiać, co mogę teraz zrobić? Jak mogę się przygotować, by przeciwstawić się temu milczącemu oddaleniu od Boga? Odpowiedź jest jasna. Teraz zwróć się szczerze do Boga. Nie czekaj do końca, aby tego żałować. Nie czekaj, aż uciski zwrócą się do Niego. Duchowe przygotowanie zaczyna się od szczerej pokuty, codziennej modlitwy i całkowitego polegania na Bożym miłosierdziu. Nadszedł czas na działanie. Widziałem, że ci, którzy mocno trwają w wierze, którzy szczerze się modlą, którzy szukają Bożego miłosierdzia, będą chronieni. Nie z powodu cierpienia fizycznego, ale z powodu duchowego zniszczenia. Prawdziwa ochrona pochodzi z żywej wiary, z modlitwy, z poszukiwania Bożego miłosierdzia. To jest klucz, moje dzieci, to jest jedyne rozwiązanie dla zbliżającej się duchowej apokalipsy. Prawdziwa wiara i szczera modlitwa są najpotężniejszą obroną przed utratą naszych dusz. Teraz musisz zadać sobie pytanie, czy jestem gotowy na tę duchową walkę? Czy jestem gotów szukać Bożego miłosierdzia z czystym i szczerym sercem?
Jeśli nadal nie czujesz się pewny swojej odpowiedzi, poświęć chwilę na zasubskrybowanie tego kanału, Twoja duchowa ewolucja powinna być Twoim priorytetem. Duchowa apokalipsa nie jest nieuchronnym końcem, ale wyborem. Wybór, by powrócić do Boga teraz, póki jest na to czas, by szukać Jego miłosierdzia ze skruszonym sercem i pokorną gotowością do poddania się Jemu. Prawdziwej wiary trzeba szukać już teraz, ponieważ jest to jedyna rzecz, która może nas ochronić przed nadchodzącą ciemnością. A teraz słuchajcie uważnie, bo to, czym zamierzam się podzielić, to nie tylko moje słowa. To są słowa, które Jezus objawił mi bezpośrednio. Skierował do mnie jasną i Bożą prośbę, aby wszystko zostało spisane i objawione światu, aby każdy miał dostęp do tego orędzia miłosierdzia i odkupienia. Niewielu wie, że choć pamiętnik był czytany przez wielu, pewne prawdy wciąż są ukryte w moich słowach. Są to tajemnice, które niewielu było w stanie rozwikłać, ale dzisiaj masz zamiar dowiedzieć się, co Jezus naprawdę chciał, aby świat wiedział. Czy jesteś gotowy, aby słuchać i rozumieć? Mam nadzieję, że od tej chwili moje słowa nie tylko dotkną waszych uszu, ale przenikną głęboko do waszych serc. Jezus objawił mi wiele rzeczy, ale jedna z nich była szczególnie trudna do zrozumienia i zaakceptowania. Zrozumiałem, że duchowa apokalipsa nie nadejdzie, jak wielu sobie wyobraża, z wielkimi katastrofami lub widocznymi zniszczeniami, ale będzie czymś znacznie bardziej subtelnym, cichym i niszczycielskim. Największym niebezpieczeństwem, jakie widziałem, nie jest koniec świata fizycznego, ale koniec prawdziwej wiary w sercach ludzi. To, co mi pokazano, to stopniowe, niemal niedostrzegalne oddzielanie się dusz od Boga. Wielu ludzi kontynuowałoby swoje życie religijne, chodząc na msze święta i modląc się, ale ich serca byłyby daleko od Boga, nie zdając sobie z tego sprawy. A najbardziej przerażające jest to, że to oddalenie byłoby tak ciche, że dusze nawet by się nie zorientowały, że się gubią. To była wielka tajemnica, o którą Jezus poprosił mnie, abym ją wyjawił. Nie będzie to widoczny upadek wiary, ale cicha i stopniowa utrata prawdziwej więzi z Bogiem. Widziałem, jak wiara wielu ludzi była stopniowo gaszona, a oni nie zdawali sobie z tego sprawy. Modlitwa stałaby się zwykłym zwyczajem, pustą rutyną. Nadal praktykowaliby rytuały, ale bez zapału, bez głębi, która pochodzi z serca naprawdę w Bogu. To, moje dzieci, będzie największym wyzwaniem czasów ostatecznych. Utrata prawdziwej wiary, która jest fundamentem naszej relacji z Bogiem. Widziałam, że dusze będą pochłonięte przez rozproszenia świata, przez konsumpcjonizm, przez próżność, przez obojętność. Wielu ludzi, nawet w kościele, nadal żyło tak, jakby żyli w pokoju, ale ich dusze były pochłaniane przez grzech i brak pokuty.
Jezus powiedział mi, że największą duchową tragedią będzie to, że zagubione dusze w Kościele, nie wiedząc, że tracą wiarę, nie szukając Bożego miłosierdzia, ponieważ myślą, że wszystko jest w porządku. Ta duchowa ślepota jest największym niebezpieczeństwem, przed jakim stoimy. I wtedy Jezus pokazał mi drogę zbawienia, jedyną drogę, która może nas ochronić przed tą duchową ślepotą. Prawdziwa modlitwa, szczera skrucha i całkowite zaufanie w moje miłosierdzie, powiedział mi, będą jedyną obroną przed ciemnością, która nadejdzie. Poprosił mnie, abym podzielił się z wami wszystkimi tym, że bez względu na to, jak daleko od Niego znajduje się świat, jeśli zwrócicie się do Niego ze szczerym sercem, On będzie tam, gotowy do przyjęcia i przebaczenia. Sekretem, prawdziwym sekretem, który objawiło mi niebo, jest to, że nie powinniśmy obawiać się wielkich katastrof, ale raczej osłabienia wiary w nas. Widziałam wyraźnie, że dla tych, którzy szukają Bożego miłosierdzia ze szczerym sercem, On nigdy ich nie opuści. Nieustanna modlitwa, a zwłaszcza różaniec, jest kluczem, który nas utrzyma niezłomnym, ochroni przed duchową apokalipsą. Jezus poprosił mnie, abym objawił, że podczas gdy wielu zostanie porwanych przez rozproszenia świata, ci, którzy pozostaną w szczerej modlitwie, w ciągłym poszukiwaniu Jego miłosierdzia, zostaną zbawieni. Nigdy nie omieszkał ofiarować nam swojej łaski. Miłosierdzie Boże jest zawsze dostępne i dzięki niemu możemy oprzeć się duchowym trudnościom i pokusom, które pojawiają się w każdej chwili.
Teraz, gdy usłyszeliście już ostrzeżenia i objawienia świętego Faustyny, nadszedł czas, aby lepiej zrozumieć wpływ tego objawienia i to, w jaki sposób łączy się ono bezpośrednio z naszą duchową rzeczywistością. Żyjemy w czasach głębokich przemian, w których słowa i wizje świętego siostry Faustyny są nie tylko zapisem minionych czasów, ale naglącym wezwaniem do teraźniejszości. Duchowa apokalipsa nie jest wydarzeniem z odległej przyszłości. To już się zaczęło, a wielu z nas nawet nie zdaje sobie z tego sprawy. Tajemnica skrywana między wierszami dzienniczka świętego Faustyny jest kluczem do zrozumienia tego, co dzieje się teraz i jak możemy oprzeć się postępowi duchowej ślepoty. Wielu wciąż nie wie, że podczas gdy świat jest targany zewnętrzną niepewnością, wielka duchowa bitwa toczy się w każdym z nas, w cichy, często niewidoczny sposób. Utrata prawdziwej wiary, której świadkiem była świętego Faustyna, nie jest czymś, co dzieje się nagle, ale stopniowym procesem. Oderwaniem, które dokonuje się małymi krokami, niezauważalnymi, ale niszczącymi. To jest wielka tajemnica, którą odsłania dzienniczek świętego siostry Faustyny. Dusze, które odwracają się od Boga, nie robią tego w sposób nagły ani widzialny, ale stopniowo stają się obojętne. Ich modlitwy tracą swoją siłę, a miłość Boża gaśnie.
A teraz wyobraź sobie całe miasto pogrążone w ciszy, w którym ludzie kontynuują swoje codzienne zajęcia, ale ich dusze powoli oddalają się od Boga. Nadal chodzą do pracy, opiekują się swoimi rodzinami, ale w ich wnętrzu dzieje się coś znacznie bardziej niebezpiecznego. Ciche odłączenie, utrata prawdziwej wiary, a co jest najstraszniejsze, wielu nawet nie zdaje sobie z tego sprawy. Kościół, modlitwy, wiara, wszystko się dzieje, ale bez życia, bez duszy. Święty Syn Faustyna po otrzymaniu tych objawień zobaczyła, że nadchodząca apokalipsa nie jest tylko kataklizmem, ale procesem duchowym, procesem stopniowego oddalania się ludzi od Boga. Wiele dusz odpłynie i nikt tego nie zauważy. Dzieje się to już teraz, w naszych czasach, gdy ludzie coraz bardziej oddalają się od prawdziwej istoty Boga i Jego intymnej relacji z Nim. Teraz możesz się zastanawiać, skąd mam wiedzieć, czy ten dystans ma na mnie wpływ? Odpowiedź nie leży w wielkich znakach zewnętrznych, ale w czymś bardziej intymnym, bardziej osobistym. Jak się miewa twoje serce? Jak tam twoje modlitwy? Czy czujesz, że jesteś bardziej rozproszony, bardziej oddalony od Boga, bardziej skoncentrowany na sprawach świata? Czy też twoja wiara nadal ma w sobie ten sam ogień, którego doświadczyłeś wcześniej? Dobra wiadomość jest taka, że tak jak święty Faustyna objawiła to niebezpieczeństwo, tak i nam dała klucz do oporu. Rozwiązanie, o które prosił mnie Jezus, abym przekazał światu, jest proste, ale głębokie i potężne. Odpowiedź nie leży w zmienianiu świata, ale w przemianie naszych serc. Rozwiązaniem jest szczera modlitwa, szczera pokuta i nieustanne szukanie Bożego Miłosierdzia. Świętego Faustyna objawiła nam, że moc Bożego Miłosierdzia jest silniejsza niż jakakolwiek duchowa przeszkoda. Bez względu na to, jak daleko ludzie są od Boga, jeśli zwrócą się z pokorą i wiarą, Bóg będzie tam, gotowy powitać i odnowić każdą duszę. Ale to, co niewielu rozumie, i to jest przesłanie, o które prosił Jezus, to to, że miłosierdzie Boże nie jest czymś automatycznym, nie jest czymś, co przyjmuje się bez prawdziwej otwartości serca. Miłosierdzie domaga się autentycznej odpowiedzi, szczerego powrotu do Boga. Ale co to właściwie znaczy powrócić do Boga? W czasach duchowego kryzysu łatwo jest zgubić się w rozproszeniach świata. Praca, rodzina, media społecznościowe, codzienne rozrywki – wszystko to odciąga naszą uwagę od Boga. Ale Jezus pokazał mi, że nawet pośród rozproszeń ci, którzy szczerze się do Niego zwrócą, znajdą pokój, którego świat nie może zaoferować. W chwili intensywnego objawienia świętego Faustyna napisała: Widziałam to, z czego wielu nie zdaje sobie sprawy, co już się dzieje. Wielkie niebezpieczeństwo nie tkwi w rzeczach zewnętrznych, ale w duszach, które stają się puste, w modlitwach, które stają się rytuałami, w wierze, która powoli zanika. I wyraźnie pokazuje nam rozwiązanie, zwrócenie się do Bożego Miłosierdzia ze szczerą modlitwą i szczerą pokutą. Boże Miłosierdzie jest kluczem do odzyskania tego, co zostało utracone. Zanim przejdziemy dalej, sprawdź, czy zostawiłeś już polubienie tego filmu. Twoja interakcja pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób. Więcej żyć dla Jezusa. A teraz zastanów się przez chwilę. Kiedy ostatnio modliłeś się szczerze? Kiedy ostatni raz oddałeś się całkowicie Bogu? Bez pośpiechu, bez rozproszeń. Wielu zapomina, że prawdziwa wiara nie opiera się na zewnętrznych gestach czy pustych słowach, ale na szczerym sercu przed Bogiem. Prawdziwa wiara karmi się modlitwą, medytacją Słowa Bożego, ufnością w moc Bożego Miłosierdzia. Świętego Faustyna objawiła też coś bardzo mocnego. Widziała, że modlitwa różańcowa będzie potężną bronią przeciwko duchowej apokalipsie. Jezus powiedział mi, że ci, którzy odmawiają różaniec z pobożnością i ufnością, będą chronieni przed pokusami i siłami zła. Objawił mi, że nieustanna modlitwa i nabożeństwo do Matki Bożej będą wielką duchową obroną, a ci, którzy zwrócą się do niej z ufnością, zostaną poprowadzeni z powrotem do serca Jezusa. Co więc możesz zrobić teraz, kiedy jest jeszcze czas? Nie czekaj, aż trudności staną się nie do zniesienia, aby podjąć działania. Zacznijcie już dziś, aby odnowić swoją wiarę, szukać Bożego Miłosierdzia i odwrócić się od rozproszeń, które odciągają was od Boga. To jest ten moment. Nie zostawiaj tego na jutro. Nie odkładaj już na później tego, co pilne i konieczne. Modlitwa jest odpowiedzią, oddanie jest kluczem, a Bóg czeka na ciebie. On nigdy się nie odwrócił i ma otwarte ramiona dla każdego, kto zwraca się do Niego ze szczerością. Pamiętajmy, że to nie końca świata fizycznego powinniśmy się obawiać, ale końca naszego związku z Bogiem. Nie czekaj, aż ciemność przejmie kontrolę nad twoim życiem. Bądźcie światłem w swoim własnym sercu, a czyniąc to, będziecie w stanie oświecić świat wokół was. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, nadszedł czas na działanie. Nie pozwól, aby duchowa ciemność wkradła się do twojego życia. Zwróćcie się do Boga i szukajcie Jego miłosierdzia, bo On czeka z miłością i współczuciem. To jest ten moment. Nie czekaj dłużej. Duchowa apokalipsa jest wszędzie wokół ciebie, ale klucz do jej pokonania został już dany.
Teraz, gdy usłyszeliście ostrzeżenia i objawienia świętego Faustyny, nadszedł czas, aby głębiej zrozumieć wpływ tego objawienia i to, w jaki sposób łączy się ono bezpośrednio z naszą duchową rzeczywistością. Żyjemy w czasach głębokich przemian, w których słowa i wizje świętego siostry Faustyny są nie tylko zapisem minionych czasów, ale naglącym wezwaniem do teraźniejszości. Duchowa apokalipsa nie jest wydarzeniem z odległej przyszłości. To już się zaczęło, a wielu z nas nawet nie zdaje sobie z tego sprawy. Tajemnica skrywana między wierszami dzienniczka świętego Faustyny jest kluczem do zrozumienia tego, co dzieje się teraz i jak możemy oprzeć się postępowi duchowej ślepoty. Wielu wciąż nie wie, że podczas gdy świat jest targany zewnętrzną niepewnością, wielka duchowa bitwa toczy się w każdym z nas w cichy, często niewidoczny sposób. Utrata prawdziwej wiary, której świadkiem była świętego Faustyna, nie jest czymś, co dzieje się nagle, ale stopniowym procesem, oderwaniem, które dokonuje się małymi krokami, niezauważalnymi, ale niszczącymi. To jest wielka tajemnica, którą odsłania dzienniczek świętego siostry Faustyny. Dusze, które odwracają się od Boga, nie robią tego w sposób nagły ani widzialny, ale stopniowo stają się obojętne, ich modlitwy tracą swoją siłę, a miłość Boża gaśnie. A teraz wyobraź sobie całe miasto pogrążone w ciszy, w którym ludzie kontynuują swoje codzienne zajęcia, ale ich dusze powoli oddalają się od Boga. Nadal chodzą do pracy, aby opiekować się swoimi rodzinami, ale w ich wnętrzu dzieje się coś znacznie bardziej niebezpiecznego. Ciche odłączenie, utrata prawdziwej wiary. A co jest najstraszniejsze, wielu nawet nie zdaje sobie z tego sprawy. Kościół, modlitwy, wiara, wszystko się dzieje, ale bez życia, bez duszy. Teraz możesz się zastanawiać, skąd mam wiedzieć, czy ten dystans ma na mnie wpływ. Odpowiedź nie leży w wielkich znakach zewnętrznych, ale w czymś bardziej intymnym, bardziej osobistym. Jak się miewa twoje serce? Jak tam twoje modlitwy? Czy czujesz, że jesteś bardziej rozproszony, bardziej oddalony od Boga, bardziej skoncentrowany na sprawach świata, czy też twoja wiara nadal ma w sobie ten sam ogień, którego doświadczyłeś wcześniej? Dobra wiadomość jest taka, że tak jak świętej Faustyna objawiła to niebezpieczeństwo, tak i nam dała klucz do oporu. Rozwiązanie, o które prosił mnie Jezus, abym przekazał światu, jest proste, ale głębokie i potężne. Odpowiedź nie leży w zmienianiu świata, ale w przemianie naszych serc. Rozwiązaniem jest szczera modlitwa, szczera pokuta i nieustanne szukanie Bożego miłosierdzia. Ale co to właściwie znaczy powrócić do Boga? W czasach duchowego kryzysu łatwo jest zgubić się w rozproszeniach świata.
Praca, rodzina, media społecznościowe, codzienne rozrywki, wszystko to odciąga naszą uwagę od Boga. Ale Jezus pokazał mi, że nawet pośród rozproszeń ci, którzy szczerze się do Niego zwrócą, znajdą pokój, którego świat nie może zaoferować. W chwili intensywnego objawienia świętego Faustyna napisała: Widziałam to, z czego wielu nie zdaje sobie sprawy, co już się dzieje. Wielkie niebezpieczeństwo nie tkwi w rzeczach zewnętrznych, ale w duszach, które stają się puste, w modlitwach, które stają się rytuałami, w wierze, która powoli zanika. I wyraźnie pokazuje nam rozwiązanie: zwrócenie się do Bożego Miłosierdzia ze szczerą modlitwą i szczerą pokutą. Boże Miłosierdzie jest kluczem do odzyskania tego, co zostało utracone. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, nadszedł czas na działanie. Nie pozwól, aby duchowa ciemność wkradła się do twojego życia. Zwróćcie się do Boga i szukajcie Jego miłosierdzia, bo On czeka z miłością i współczuciem. To jest ten moment. Nie czekaj dłużej. Duchowa apokalipsa jest wszędzie wokół ciebie, ale klucz do jej pokonania został już dany.